Podejmujemy szereg działań, zarówno prewencyjnych, jak też represyjnych, w celu zapewnienia bezpieczeństwa na drogach. Są to działania skierowane zarówno do uczestników ruchu drogowego, dla osób, które już posiadają prawo jazdy, jak też dla młodych osób, które takimi posiadaczami praw jazdy będą. Jest to szereg akcji, których organizatorem jest Komenda Miejska Policji w Chełmie. Między innymi była to akcja Pijesz, jedziesz, giniesz, Stop szaleńcom na drodze, Włącz myślenie, nie zabijaj, Kieruj się rozsądkiem. W tej chwili z dniem 1 września, właściwie może z pierwszymi dniami września, ruszyliśmy z akcją Bezpieczna Zebra, gdzie najmłodsze dzieci uczone są, jak bezpiecznie przechodzić przez przejścia. Także tak jak mówię, jest to szereg działań prewencyjnych. Są też działania represyjne. Między innymi od października ruszy akcja Bezpieczna Jesień 2015, gdzie policjanci będą zwracali uwagę na kierujących, na prędkość jazdy, z jaką się poruszają, na to, czy stosują się do obowiązujących przepisów ruchu drogowego. Bo trzeba pamiętać o tym, że główną przyczyną wypadków, jak wynika z naszych analiz, na terenie powiatu chełmskiego jest to nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, jak też przekraczanie prędkości. Mam tutaj na myśli niedostosowanie warunków jazdy do niedostosowanie prędkości jazdy do warunków panujących na drodze. Będziemy też zwracać uwagę na elementy odblaskowe, zarówno w przypadku osób pieszych, jak też będziemy tutaj prowadzić akcje, które będą miały na celu uświadomienie, że nie tylko stosują odblaski tam, nie tylko gdzie obowiązuje taki przepis, tylko również dla własnego bezpieczeństwa. Bardzo dużo osób biega wieczorami, biegają w dresach, chodzą na spacery, są one niewidoczne. Pamiętajmy o tym, że zbliża się jesień, czyli będziemy mieli do czynienia z szarówką, z opadami deszczu, będzie wiązała się z tym śliska nawierzchnia drogi, dlatego też apelujemy o dostosowanie prędkości jazdy do warunków panujących na drodze, o dostosowanie prędkości do możliwości technicznych pojazdu, jak też własnych umiejętności.
Doszło do wypadku poważnego w Białopolu. Wcześniej informacja do nas doszła też o wypadku Krasnystaw, chyba Depułtycze Królewskie. Wcześniej jeszcze wypadek w Janowie. Gdyby posiada Pani takie informacje, analizy, ile ofiar, ile rannych w tych wszystkich mniej więcej ostatnim czasie wypadku no i było w tych wszystkich zdarzeniach drogowych?
Tutaj się nakłada, jeżeli chodzi o te zdarzenia, które tutaj Pan wymienił, to tu jest okres, w okresie 7 dni doszło do 4 takich wypadków, gdzie 3 osoby poniosły śmierć w wyniku tego zdarzenia, a 7 osób zostało rannych. Aczkolwiek no, trudno łączyć te zdarzenia wszystkie z jakąś jedną przyczyną, bo w jednych zdarzeniach były dobre warunki pogodowe. W jednym zdarzeniu akurat w Depułtyczach Królewskich to był ranek, szarówka, gdzie były opady deszczu. Także no, faktycznie były takie zdarzenia i tak się złożyło, że one się po prostu w ciągu tych kilku dni skumulowały.